Witam, z tej strony Selador i zapraszam na Poczytaj mi Seladorze. W dzisiejszym odcinku Koszmarny Karolek i Igrzyska Olimpijskie. Zapraszam. Ah, koszmarny Karolek wpakował do ust ostatni okruszek potwornie piekących jeżowych chipsów i dostał czkawki. Kurczę, pochłonął całą paczkę w siedemnaście sekund. Nikt nie potrafił szybciej od niego pożerać chipsów, szczególnie gdy trzeba było to zrobić ukradkiem w klasie. Nigdy nikt go na tym nie przyłapał. Nawet nagle padł na niego ciemny, ostry cień.
Czy pożywiasz się w klasie, Karolku?
Syknęła pani Kattoporska. Nie, odparł Karolek. <laughs> Dzięki swoim super szybkim szczękom zdążył połknąć dowód przestępstwa.
Czyje zatem jest to opakowanie po chipsach?
Spytała pani Kattoporska, wskazując na torebkę walającą się na podłodze. Karolek wzruszył ramionami.
Mieciu, czy to twoje?
Nie, odpowiedział Miecio.
Żadnego jedzenia w klasie,
oświadczyła pani Kattoporska. Dlaczego w kółko musi powtarzać te same rzeczy? Pewnego dnia królowa odkryje, że ona, Beatrycze Kattoporska, jest jej zagubioną córką i zabierze ją do pałacu, gdzie będzie się pławić w luksusie, lecz na razie...
Jak już wspomniałam, zanim tak mi ordynarnie przerwano,
powiedziała, wpatrując się z gniewem w koszmarnego Karolka,
nasza szkoła zorganizuje naszą własną olimpiadę. Będziemy biegać, skakać, pływać i...
Jeść! Wrzasnął koszmarny Karolek.
Bądź cicho, Karolku,
rzuciła pani Kattoporska.
Wszyscy musicie bardzo intensywnie ćwiczyć, zarówno w szkole, jak i poza nią, aby...
Koszmarny Karolek przestał słuchać. To było takie niesprawiedliwe! Czy nie wystarczało, że każdego ranka musiał zwlekać z łóżka swoje biedne kości, aby dojść do szkoły, a potem biegać, skakać i pływać, zamiast oglądać telewizję? Był bardzo złym biegaczem, żałosnym skoczkiem, beznadziejnym pływakiem, mimo że dostał medal za przepłynięcie pięciu metrów. Poza tym Karate Krzyś na pewno zdobędzie wszystkie medale. W zasadzie już teraz powinni dać mu wszystkie medale i nie zawracać głowy pozostałym uczniom. Jaka szkoda, myślał koszmarny Karolek, że za to, w czym był taki dobry, nigdy nie dawano medali. Gdyby przyznawali medale za najdłuższe oglądanie telewizji albo za zjedzenie największej ilości słodyczy, czy za najszybsze wyjście z klasy po dzwonku, byłby pokryty złotem od stóp do głów.
Dalej, Jadziu, skacz wyżej!
Skaczę najwyżej jak potrafię,
powiedziała jędzowata Jadzia.
To wcale nie jest tak wysoko,
stwierdziła wredna Wandzia.
Żółw podskoczyłby wyżej od ciebie. To poszukaj sobie żółwia,
jędzowato odparła Jadzia.
Jesteś nudną niezdarą, a ty wredną wiedźmą. Niezdara, wiedźma, niezdara, wiedźma.
Plask, plask. A wy co tam robicie? Spytał koszmarny Karolek, wychylając się zza ogrodowego muru.
Idź sobie, Karolku, Tak, idź stąd,
powiedziała Wandzia. dodała Jadzia. Mogę sobie być w swoim ogrodzie tak długo, jak zechcę, stwierdził Karolek.
Nie zwracaj na niego uwagi, Trenujemy przed szkolną olimpiadą,
powiedziała Wandzia. dodała Jadzia. Karolek prychnął.
Nie widzę, abyś ty trenował,
powiedziała Wandzia. Bo ja organizuję własną olimpiadę, ropucho, odparł Karolek. Zamarł na chwilę. Tak, właśnie tak, po tysiąckroć tak. Dlaczego wcześniej nie wpadł na ten pomysł? Oczywiście, że przeprowadzi własną olimpiadę i będzie miał takie dyscypliny, jakie zechce. Zawody w przezywaniu się, zawody w zjadaniu czekolady, zawody w pochłanianiu chipsów, zawody w kto obejrzy najwięcej telewizyjnych programów w tym samym czasie. Wyłącznie dyscypliny, które sam wygra. Olimpiada Karolka. Karol Olimpiada. Nagrodami będą, będą tony czekolady.
Czy Czesio i Piotruś będą mogli wziąć udział w twojej olimpiadzie?
Spytał doskonały Damianek. Nigdy! Przenigdy! Odparł Karolek. Kto chciałby zadawać się z siusiającymi dzidziusiami? Zawsze tylko wszystko psują. Są takie... Ale zaraz. Jasne, że tak, Damianku, powiedział słodko Karolek. Za funta od każdego. Dlaczego? Spytał Piotruś. Żeby opłacić fantastyczne nagrody. To oczywiste, powiedział Karolek. Każdy mistrz dostanie nagrodę w postaci góry czekolady. Damianek lekko pobladł. Eee, powiedział. Oraz medal, dodał szybko Karolek.
Ojej,
powiedział Damianek cały rozpromieniony.
Jaka będzie ta góra?
Spytała Wandzia. Ogromna, powiedział koszmarny Karolek. Na samą myśl ślinka napłynęła mu do ust.
Hmm, Uważam, że powinny być zawody w obcinaniu włosów na czas i turniej tańca.
Powiedziała Wandzia. Tańca? Spytał Karolek. A właściwie dlaczego nie? Był świetnym tancerzem. Jego słoniowe stąpanie jest nie do pobicia. Dobra. Wandzia i Jadzia cisnęły dwa funty.
A tak przy okazji, to jest taniec towarzyski.
Rzuciła Wandzia. O, no to nie ma takiej okazji, odparł Karolek.
No, to my nie wchodzimy.
Stwierdziła Wandzia.
Ani Ludka, ani Czesia, ani Wera i Roxana.
Koszmarny Karolek zastanawiał się. Wygra we wszystkich konkurencjach. Dlaczego więc nie pozwolić jej na jedno maleńkie zwycięstwo? A im więcej uczestników, tym więcej czekolady dla niego. Dobra, powiedział Karolek.
Zakład, że trzęsie się ze strachu, bo ja wygram w każdej dyscyplinie?
Wcale nie.
Wcale tak.
Potrafię zjeść więcej słodyczy niż mogłoby ci się przyśnić.
Ha!
Powiedziała Wandzia.
To się okaże.
Gang Purpurowej Ręki pobije tajny klub i klub pracowitych pszczółek. Nie ma sprawy, powiedział koszmarny Karolek. Niech się tylko wszystko zacznie. Prawdziwa olimpiada odbywa się tutaj. Zmęczeni nudnym pływaniem, w kółko i biegami? Jasne, że tak. Macie szansę wystartować w Karol Olimpiadzie, największych igrzyskach wszechczasów. Zawody w jedzeniu słodyczy na czas, oglądaniu telewizji, pochłanianiu chipsów, bekaniu do rytmu, a także taniec towarzyski oraz wyścigi w strzyżeniu. Wpisowe wynosi jeden funt i przed każdym szansa na wygranie tony czekolady.
Zaraz, Dlaczego to nazywa się Karol Olimpiada?
powiedziała Wandzia.
Może jednak Wando Olimpiada? Wprowadziłam konkurencję strzyżenia na czas i tańca towarzyskiego.
Ale Wando Olimpiada to okropne słowo, powiedział Karolek.
Tak samo jak Karolimpiada,
stwierdziła Wandzia.
Uważam,
wtrącił się Damianek,
że najlepsza nazwa to Damianko Olimpiada.
Milcz, larwo, powiedział Karolek.
Właśnie, larwo,
dodała Wandzia. Mamo! Wrzasnął Karolek. Mamo! Mama wybiegła spod prysznica. Co się dzieje, Karolku? Spytała, ociekając wodą. Czy ty dobrze się czujesz? Musisz mi dać słodycze, powiedział.
Wyciągasz mnie z łazienki, bo mam ci dać słodycze?
Powtórzyła. Muszę trenować przed zawodami w jedzeniu słodyczy na czas, powiedział Karolek. Przed moją olimpiadą.
Wykluczone, powiedziała mama. Koszmarny Karolek był oburzony. Jak mam wygrać, skoro nie mogę trenować? Ryknął. Zawsze każesz mi wszystko ćwiczyć, a teraz kiedy tak bardzo chcę, to ty mi nie pozwalasz. Wszyscy chcieli brać udział w olimpiadzie Karolka. Zgłosiła się cała jego klasa i kilku uczniów od Damianka. Koszmarny Karolek wpatrywał się w stos czekolady i chipsów za czterdzieści pięć funtów zgromadzone na jego łóżku. Kurcze, niesamowite! Mnóstwo opakowań pełnych pysznych słodyczy, ogromne tabliczki, wielkie bloki. Jego Karolimpiada przejdzie do historii z powodu nagród, a on, Karolek, jest największym faworytem i zgarnie wszystkie. Wygra tyle czekolady, że starczy mu do końca życia i na zawsze będzie chodził w chwale zwycięstwa. Koszmarny Karolek wbił wzrok w górę słodkich nagród. Góra słodkich nagród wbiła w niego wzrok, a po chwili do niego mrugnęła. Zaraz. On, Karolek, wykonywał całą pracę. Byłoby niesłychanie sprawiedliwe, gdyby otrzymał coś za swój cenny czas. Pewną kwotę powinien przeznaczyć na pokrycie kosztów własnych. Koszmarny Karolek usunął ze stosu wielką tabliczkę czekolady. W końcu muszę poćwiczyć przed zawodami w jedzeniu słodyczy na czas, pomyślał, zdzierając opakowanie i wpychając do ust wielki kawał. I zaraz potem następny. Ojej, ta czekolada była przepyszna. Zniknęła w mgnieniu oka. Właśnie tak, oto koszmarny Karolek, mistrz wszechświata w jedzeniu czekolady. Na pewno, pomyślał Karolek, wpatrując się w stos czekolady, niemal wysypujący się na podłogę. Na pewno kupiłem za dużo nagród, a przecież muszę trenować przed olimpiadą. A, co za wspaniały dzień, myślał koszmarny Karolek. Wygrał zawody w jedzeniu słodyczy na czas, choć chciwy Henio o mały włos go nie prześcignął. Był pierwszy w pochłanianiu chipsów oraz najlepszy w przezywaniu. Doskonały Damianek wybiegł z krzykiem, gdy Karolek nazwał go pląsającą pieluchą, smrodkiem wychodkiem i księciem pampersem. Ordynarny Olo zwyciężył w kategorii bekania do rytmu. Wandzia i Jadzia wygrały zawody w tańcu towarzyskim. Czarująca Czesia niespodziewanie najszybciej strzygła. A płaczliwy Pawełek... Mm, no, w końcu przecież włosy mu odrosną. Najlepsze, że karate Krzyś nic nie zdobył. Zwycięzcy zebrali się, by odebrać nagrody.
Gdzie masz dla mnie czekoladę, Karolku?
Spytała wredna Wandzia.
Najlepiej, żebyś miał jej mnóstwo, tak jak obiecałeś,
powiedziała czarująca Czesia. Koszmarny Karolek sięgnął do ogromnej torby z nagrodami. Zaraz. Gdzie podziała się nagroda za taniec towarzyski? Wyciągnął z torby batonik Chocospoko. Ojej, czy tylko jeden mu pozostał? Zaczął przetrząsać torbę.
Chocospoko?
Wolno spytała Wandzia.
Jeden, jedyny batonik?
One są przepyszne, powiedział Karolek.
A dla mnie?
Spytała Czesia. A dla mnie? Spytał Olo. A dla mnie za drugie miejsce? Spytał Henio. Musicie wszyscy się tym podzielić! Wrzasnął koszmarny Karolek i uciekł. Kurczę, pomyślał koszmarny Karolek, biegnąc ulicą, gdy za nim pędzili ordynarny Olo, wredna Wandzia, jędzowata Jadzia, czarująca Czesia i chciwy Henio. Potrafię być bardzo szybki, gdy zachodzi taka potrzeba. Może jednak powinienem wziąć udział w szkolnej olimpiadzie.